Zmartwychwstanie Pana Jezusa. Bądź pozdrowiona, Maryjo, Matko Jezusa i moja Matko. Dzisiaj w pierwszą sobotę miesiąca po raz kolejny odpowiadam na Twoje zaproszenie i Twoje pragnienie. Oddaję Ci, Maryjo, czas tej medytacji i proszę, abyś przyjęła ten dar nie dlatego, że jest doskonały, ale dlatego, że Ty znasz moje serce i wiesz, że choć jestem człowiekiem słabym i grzesznym, jednak pragnę Cię kochać i spełniać Twoje prośby. I pragnę, Maryjo, aby Twoje wołanie z Fatimy przyjął i wypełnił cały świat. Proszę Cię, Maryjo, prowadź mnie w tej medytacji. Wypraszaj mi światło Ducha Świętego i otwartość mego serca, abym, poznając Ciebie, umiał Cię, Maryjo, naśladować, abym od Ciebie uczył się Jezusa kochać, służyć Mu, prowadzić innych, zwłaszcza zagubionych, biednych grzeszników, do miłości i miłosierdzia dobrego Boga. Zdawać się może, że w tajemnicy zmartwychwstania Pana Jezusa Ciebie, Maryjo, nie znajdę. Nawet w Ewangeliach opisujących spotkania zmartwychwstałego Pana nie znajdziemy ani jednego słowa o spotkaniu Jezusa zmartwychwstałego z Tobą, Maryją. Czyżbyś rzeczywiście nie doświadczyła radości ujrzenia zmartwychwstałego Jezusa? Jeśli ktoś szuka słów w pełni odsłaniających tajemnicę ludzkiej duszy, na pewno ich nie znajdzie. Jakimi ludzkimi słowami można opowiedzieć i wyrazić całą pełnię życia Boga w duszy ludzkiej? Nie ma takich słów. Ludzki język jest zbyt ciasny, zbyt ubogi, by mógł wyrazić i opisać to, co dzieje się na głębokościach doświadczenia Boga. Maryjo, nikt poza Tobą nie może wyjawić tajemnicy Twojego spotkania ze zmartwychwstałym Jezusem. Tylko Ty sama możesz, jeśli taka będzie wola Boga, odsłonić przed oczyma mojej duszy, co przeżyłaś pierwszego dnia tygodnia, gdy Jezus zmartwychwstał.
Maryjo, proszę, weź mnie ze sobą i powróćmy do tych najtrudniejszych chwil konania, a potem pogrzebu Jezusa. Realna i prawdziwa śmierć Jezusa rozdarła Twoje serce cierpieniem. Przeszyte zostało ono mieczem boleści, zanim żołnierz przebił włócznią Najświętsze serce Jezusa. Co czułaś, Maryjo, trzymając w ramionach martwe ciało ukochanego Syna? Co działo się w Twoim sercu? Maryjo, proszę, pozwól mi odczuwać ból Twojego niepokalanego serca z chwili, w której trzymałaś w ramionach martwe ciało mojego Pana, Jezusa Chrystusa. Jak wielki, jak niewysłowiony był to ból. Ty, Maryjo, jak nikt inny miałaś udział w męce Pana, więc jak nikt inny cierpiałaś, gdy umarł, gdy Jego najświętsze ciało zostało złożone do grobu. Czy Jezus, kiedy był jeszcze w Nazarecie, rozmawiał z Tobą, Matko, po swojej śmierci? Być może rozmawiał. Skoro na swoją mękę przygotowywał apostołów, może i Tobie, Matko, powiedział Jezus, jak będzie wyglądała Jego męka. Maryjo, tak wielką tajemnicą okryte jest Twoje życie wiary, Twoja relacja z Jezusem. Ale jedno jest pewne, że ani przez chwilę nie zwątpiłaś w miłość Boga i Jego zbawczą wolę. Maryjo, jak nikt inny byłaś wierna Bogu. Dlatego jak do nikogo innego Jezus przyszedł po swoim zmartwychwstaniu. Wierzę w to głęboko, że Pan Jezus Ciebie pierwszą, Maryjo, nawiedził po zmartwychwstaniu. Tak, wiem, że niektórzy mówią, że to tylko domysły, ale czy syn, który tak ukochał swoją matkę, jak Pan Jezus ukochał ciebie, Maryjo, mógł nie przyjść do ciebie i nie cieszyć się razem z tobą dokonanym dziełem zbawienia, w którym z woli Bożej miałaś tak wielki udział? Maryjo, pozwól mi przyjąć całym sercem prawdę o zmartwychwstaniu Jezusa, a co za tym idzie prawdę o tym, że niczego już nie muszę się bać, bo życie wieczne jest mi dane. Jestem zbawiony, a cały mój wysiłek, całe pragnienie życia wiecznego, które w sobie noszę, spełni się, gdy przyjmę dar zbawienia.
To, co było absolutnie niemożliwe, powrót do życia wiecznego z Bogiem, stał się możliwy przez mękę, śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa. Maryjo, prowadź mnie w tej medytacji dalej. Prowadzisz mnie teraz do apostołów Jezusa, jakże byli przerażeni i zawiedzeni po śmierci Jezusa. Bali się, że z nimi Żydzi zrobią to, co zrobili z Jezusem, że wydadzą ich na mękę i śmierć krzyżową. Lęk o siebie, przerażenie, poczucie zawodu i straty sprawiły, że jakby zapomnieli, że Pan Jezus mówił im o swojej męce i śmierci, ale mówił też o zmartwychwstaniu. Skupienie na tym, co trudne, szukanie ratunku tylko w ludzkim myśleniu i w ludzkich zabezpieczeniach odebrało im pamięć i wiarę. Brak wiary, lęk o siebie zaprowadził ich do wieczernika, kazał zaryglować drzwi i ukrywać się w zamknięciu. Gorsze od zamkniętych drzwi były skulone w lęku ich serca. Maryjo, twoje serce nie pogrążyło się w lęku, bo wierzyłaś Słowu Boga, wierzyłaś głęboko, że Pan Jezus jest Synem Bożym i że On spełni wszystko, co Bóg zapowiedział przez usta proroków. Maryjo, wiesz, że ja jestem podobny do apostołów zamkniętych w lęku i smutku. Bardziej do nich niż do Ciebie. Łatwiej mi wierzyć, łatwo mi iść za Jezusem, dopóki nie doświadczam tajemnicy krzyża. Ale gdy przychodzi cierpienie, lęk, ciemność duszy, wtedy i ja także często zamykam się w doświadczeniu własnych obaw i lęków i tracę wiarę. Przestaję wierzyć, że Bóg mnie kocha i że bez względu na to, czego doświadczam, On jest ze mną, On mnie kocha i prowadzi do zbawienia.
Patrzę na Ciebie, Matko, i widzę. Widzę to teraz wyraźnie, że Twoja wiara umacniała się codzienną wiernością Bogu, codziennym rozważaniem w sercu Bożego Słowa, dróg i wyroków Bożych. Maryjo, karmiłaś się Słowem Boga, dlatego owocowałaś wiarą. Matko moja, Maryjo kochana, ucz mnie, proszę, każdego dnia słuchać i żyć Bożym Słowem. Tobie, Matko, mogę wyznać prawdę o mnie, prawdę, która mnie boli i zawstydza. Tak, jestem człowiekiem, który mówi o sobie, że jest wierzący, ale moja wiara jest bardzo, bardzo krucha. Nie umiem karmić mojej wiary, a pokarm wiary, który tak obficie każdego dnia daje mi Bóg, często pozostawiam nietknięty. Marnuję codzienną łaskę słuchania Bożego Słowa, medytowania Słowa, przyjmowania Jezusa w Komunii Świętej, codziennej adoracji Jezusa żywego i obecnego w Najświętszym Sakramencie. Maryjo, dziś widzę to wyraźnie, że Bóg każdego dnia daje mi możliwość wzrastania w wierze, w wierności Bogu, a ja nie wzrastam, nie rozwijam się duchowo, bo nie korzystam. Albo korzystam zbyt mało z tych łask, których Bóg tak hojnie udziela mi w codzienności mojego życia. Dlatego nie rozumiem tajemnicy zmartwychwstania Pana Jezusa i jestem jak apostołowie, którym tak trudno było uwierzyć, że Jezus zmartwychwstał. Tak. Maryjo, teraz rozumiem, że wiara, żywa wiara w zmartwychwstanie Pana Jezusa związana jest z wiernością Jezusowi w codzienności, życiem na co dzień Bożym Słowem, Eucharystią, Bożymi przykazaniami. Maryjo, proszę Cię, podziel się ze mną swoją wiernością, swoją umiejętnością rozważania Bożych dzieł.
Maryjo, Ty pierwsza przeszłaś w pełni paschalną drogę Jezusa razem z Nim. A skoro byłaś z Nim w cierpieniu, On zapewne był z Tobą w zmartwychwstaniu. Myślę, że znałaś wszystkie opowieści apostołów o ich spotkaniach z Jezusem zmartwychwstałym. Widziałaś ich niedowierzanie i brak wiary. Co wtedy czułaś? Czy to cię bolało? Czy twoje niepokalane serce doświadczało bólu, widząc brak wiary tych, których Jezus wybrał? Twoja obecność wśród nich była dla apostołów pocieszeniem i umocnieniem. Nawet nie wiedzieli o tym, ale przy Tobie, Maryjo, uczyli się żyć wiarą w zmartwychwstałego. Byłaś im potrzebna, aby mieli odwagę uwierzyć w to, co po ludzku zdaje się być całkowicie niemożliwe. W zmartwychwstanie Jezusa i w nasze zmartwychwstanie. Tak przecież każdy człowiek zmartwychwstanie w Chrystusie do nowego, wiecznego życia. Gdy Jezus przyjdzie na ziemię po raz drugi jako Pan i Władca, wszyscy ludzie zmartwychwstaną. Ludzkie ciała przemienione w proch powstaną do nowego życia. Moje ciało z woli Bożej, z Bożej łaski jest świątynią Ducha Świętego, jest mieszkaniem Boga. Nie zostanie unicestwiony na wieki, ale będzie żyć wiecznie. Matko Boża, Ty zawsze wierzyłaś i ufałaś Bogu. Wyproś mi, proszę, łaskę żywej, głębokiej wiary w zmartwychwstanie. I niech wiara przemienia mnie tak, jak przemieniała apostołów. Jakże musiałaś się cieszyć, Maryjo, jaką pieśń wdzięczności wyśpiewywało Twoje niepokalane serce, gdy widziałaś, jak pod wpływem spotkań ze zmartwychwstałym Panem apostołowie zmieniają się, jak z ludzi zalęknionych i zatroskanych o własną przyszłość, przemieniają się w odważnych świadków Jezusa zmartwychwstałego. Ty, Maryjo, jak nikt inny znałaś apostołów Jezusa i wiedziałaś, że kochają Go. Ale ludzki lęk, słabość i brak wiary ciągle nie pozwalał im Jezusa rozumieć i zawierzyć Mu bezgranicznie.
Przy Tobie, Maryjo, uczyli się wierzyć. Tobie zapewne opowiadali o spotkaniach ze zmartwychwstałym Panem, a Ty, słuchając ich uważnie, zapewne modliłaś się, aby ich serca przylgnęły do Jezusa zmartwychwstałego, aby przestali się bać, by poszli drogą Jezusa bez ograniczeń i wiernie aż do śmierci. Maryjo, Ty znasz również moje serce i o mnie wiesz, że pragnę kochać Jezusa, ale lęk, moje słabości, a przede wszystkim słaba wiara sprawiają, że nie potrafię zaufać do końca, że tak często nawiedza mnie pokusa zniechęcenia i nieufności. Proszę, Maryjo, módl się również za mnie, abym całym sercem wierzył w prawdę o zmartwychwstaniu Jezusa i moim przyszłym zmartwychwstaniu. Pragnę, Maryjo, wierzyć i ufać bez zastrzeżeń. Ty, Maryjo, tak wierzyłaś i ufałaś. Pozwól mnie uczyć się wiary od Ciebie i razem z Tobą cieszyć się cudem zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ave Maria.